Fiński lapphund. Opis, charakter, zachowanie, najważniejsze informacje. Oczywiście fiński lapphund to jeden z tych psów, które są dosyć mało znane, chociaż w Finlandii to jest jedna z najpopularniejszych ras psów, jaka jest tam spotykana, to u nas te psy są raczej ciekawostką. Ale kiedy obejrzysz ten materiał, dowiesz się, że psy te są bardzo ciekawe, bardzo fajne. Oczywiście wywodzą się z terenów Finlandii i tam przez wiele lat, ponieważ historia fińskich lapphundów jest bardzo długa, były wykorzystywane do całej masy przeróżnych zadań, ponieważ miały za zadanie zaganianie reniferów, stróżowanie, polowanie, były też wykorzystywane jako psy pociągowe, jako psy do towarzystwa, a teraz są najczęściej psami rodzinnymi, czyli psy bardzo wszechstronne, co mocno odbija się na ich charakterze. Ubarwienie, chociaż na tym materiale to jest dosyć monotonne spojrzenie na tego psa, to w rzeczywistości to ubarwienie jest bardzo różnorodne. Z kilkoma wyjątkami fiński lapphund może być właściwie w każdej barwie. Chociaż najczęściej spotykana to ciemny, podpalany. Waga i wielkość. Waga to od 16 do 25 kg, wielkość samiczki 41-47 cm, samce 46-52 cm, czyli wcale nie takie duże, jak się niektórym wydaje po zdjęciach. Długość życia to od 13 do 15 lat. To są psy, które są raczej psami długowiecznymi i bez problemów dożywają tych 13-15 lat. Co do wyglądu, to wiele osób, z którymi rozmawiałem, którym pokazywałem zdjęcia tego psa, tych psów, uważało je za taką, można powiedzieć, psa, który niejako odpowiada temu polskiemu naszemu mieszańcowi i im się wydawał, że on wygląda jak polski mieszaniec kundelek. Nie ubliżamy oczywiście nic kundelkom, ponieważ są to genialne psy, ale fiński lapphund nie ma z nimi nic wspólnego. Teraz zachowanie i charakter, czyli to, co najważniejsze. Po pierwsze, to są psy bardzo przyjazne, bardzo fajnie i pozytywnie nastawione w stosunku do ludzi. Lubią być z nami, lubią spędzać z nami czas. Im więcej tego czasu, tym lepiej i dla nas, i dla nich. One po prostu uwielbiają ludzi. Są bardzo wierne, bardzo lojalne, chociaż musimy pamiętać o jednej i ważnej rzeczy. Z powodu tego, co musiały robić przez dziesiątki pokoleń, to te psy potrafią samodzielnie podejmować decyzje. One mają swój rozum, one mają swoje zdanie i nigdy nie możemy o tym zapomnieć, że te psy, kiedy trzeba, no kiedy nie trzeba też, są w stanie samodzielnie podjąć decyzję i nie będą oglądały się wcale na nas. Lubią ruch i go naprawdę bardzo mocno potrzebują. Oczywiście, kiedy zapewnimy im tą odpowiednią ilość ruchu, wtedy stają się psami bardzo spokojnymi, nie niszczą, w domu są psami które niektórzy określają mianem kanapowców, ponieważ często dochodzi właśnie do takiego mylnego spojrzenia, nie tylko na fińskiego lapphunda, że ktoś do kogoś przychodzi i mówi, ten twój pies tylko leży. Nie pamiętając, że właśnie wróciliśmy z 3-godzinnego, bardzo intensywnego spaceru. Taki jest właśnie fiński, nie chiński. O chińskich psach będzie kiedy indziej. Fiński lapphund, ponieważ uwielbia ruch, bardzo mocno go potrzebuje, ale kiedy go mu zapewnimy, wtedy nie sprawia problemów. Dobrze dogaduje się z dziećmi, ale oczywiście nie są one tak, ta granica ich cierpliwości nie jest jakaś niewiarygodna. To musimy bardzo mocno pamiętać. Ale to jak zawsze. No i jak zawsze pies, dziecko pod opieką osoby dorosłej. Choć nie są psami agresywnymi, to jednak trzeba je socjalizować, żeby być pewnym, że zachowają się w odpowiedni sposób w czasie kontaktów z innymi psami. Jeśli chodzi o koty, najlepiej gdyby były z nimi wychowane. Niestety, niestety, ale te psy nie zawsze mogą się z tymi kotami dogadać, zwłaszcza kiedy widzą je po raz pierwszy. Tutaj jednak ta socjalizacja i wychowanie też jest wskazana. Stróżowanie to coś, w czym są naprawdę bardzo dobre. Do tego niewiarygodnie odważne i potrafiące zawsze stanąć w obronie nas. Ten 25-kilogramowy pies potrafi postawić się dosłownie każdemu, jeśli tylko wyczuje, że to jest zagrożenie, które może nam grozić. Często posiadają całkiem silny instynkt myśliwski i to należy na to bardzo uważać, ponieważ ten instynkt myśliwski, łowiecki, no może spowodować, że na spacerze za czymś się rzuci, a ponieważ jest bardzo sprawnym łowcą, to może nam jakiegoś zająca, bażanta, nie wiem co, coś przynieść. I tutaj jest ważne szkolenie. Wychowanie nie stanowi problemu. To psy, które wymagają naprawdę troszkę naszej chęci i troszkę czasu więcej, żeby były wychowane w taki sposób, jak trzeba. Nie będzie sprawiał w tym problemów, nawet jeśli ktoś nie ma dużego doświadczenia w wychowaniu psów. Jeśli chodzi o szkolenie, duża inteligencja, do tego w większości tych psów olbrzymia chęć pracy z nami powodują, że to szkolenie jest proste. Chociaż ta lekka upartość jednak jest i potrzebujemy troszkę motywacji, ale efekty potrafią być naprawdę genialne. Pielęgnacja. Pielęgnacja jest prosta, chociaż trzeba pamiętać o tym, że 2 razy w roku dosyć mocno linieją. I to często jest to bardzo, bardzo mocno widoczne, zwłaszcza na przykład na naszych meblach. Zdrowie to psy bardzo odporne, bardzo zdrowe, długowieczne, chociaż jak zawsze trzeba uważać na dysplazję i problemy z oczami. Żywienie, tu nie ma żadnych problemów, nie są wybredne, nie ma problemów z tyciem, ponieważ są to psy ruchliwe, pełne temperamentu i raczej nie tyją. Wady i zalety. Tradycyjnie zaczynamy od wad. Mocno linieją, silny instynkt myśliwski, jednak mają Swoje zdanie, lubią samodzielnie podejmować decyzje, są trochę uparte, co niektórym może przeszkadzać, zwłaszcza jeśli im popuszczą i będą one robiły co chcą. Teraz przejdźmy do zalet. Wierne, lojalne, bardzo przyjaźnie nastawione do ludzi, świetny stróż, bardzo inteligentne, w większości przypadków chętne do nauki i te rezultaty tej nauki są naprawdę genialne, bardzo odporne, bardzo zdrowe, świetne psy, sportowcy, o tym nie wspomniałem, ale takie są właśnie, wesołe, chętne do zabawy. Ta pielęgnacja, chociaż to linienie, jest prosta, taki świetny pies rodzinny, przyjazny i spokojny. No i lubi ruch. Tego nie wspomniałem wśród wad, ponieważ właściwie to jest zaleta. Dla kogo? To jedne z tych psów, które są tak elastyczne, tak pełne tych zalet i pozytywów, że właściwie pasują dla każdego z nas. Oczywiście jeśli zapewnimy im odpowiednią ilość ruchu i odpowiednią ilość czasu z nami. I pamiętamy o tym instynkcie myśliwskim i o socjalizacji. Wtedy są genialnymi psami rodzinnymi, genialnymi towarzyszami, psami, które będą naprawdę świetnie sprawdzały się właściwie we wszystkim. Szkoda, że właściwie w Polsce tych psów nie spotykamy i właśnie takie pokazanie zdjęcia takim ludziom, którzy nie zajmują się jakoś głęboko psami, a nawet osobom, które interesują się psami, bardzo ciekawi, bardzo ten pies się podoba, ale wiele osób się właśnie pyta, czy to jest jakiś mieszaniec, a jak się powie kilka słów, to każdy jest zaciekawiony, że taki pies istnieje. Dziękuję za uwagę. Zasubskrybuj, naciśnij dzwoneczek, opublikuj, poleć, pokaż znajomym, wrzuć na swoje media społecznościowe. Wiesz więcej coś o tych psach? Zapraszam oczywiście do sekcji komentarzy. Z biegiem czasu będzie więcej takich ciekawych materiałów o takich psach, niestety rzadko spotykanych w Polsce. Niedługo też będzie powrót do opisów psów, tych, które były opisywane 2-3 lata temu, żebyśmy to sobie odświeżyli. Każde Twoje wsparcie, komentarz, łapka w górę, subskrypcja, polecenie tego kanału pomaga w jego rozwoju, tak żebyśmy mogli dalej tworzyć takie materiały. Na dzisiaj dziękuję, do zobaczenia i usłyszenia ponownie.